Siema, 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 siema.
Siemano, tutaj jestem Edzio z fabryki Kredzio i nagrywam z tym oto panem.
Co są dwa... Czemu są dwa sznucery? Sztucery?
No to nie obchodzi, musimy grać i nawalać i wszystko, musimy być sposochami w tą grę, zrozumiano?
Czerwoni kontra niebiescy! Gdzie? No za mną!
Na górze.
A umrzyj se. Halina, umrzyj se. Umrzyj. Umrzyj. No co?
Ła, umieram przez ciebie, to twoja wina.
Co za kupa?
Co? Nawet to jest ten shotgun? Jak on się nazywa? Sztucer? To jest shotgun na daleko. Chyba tak myślę.
Co za kupa? Wyjdź na balkon.
No weźcie, powiedzcie, jak się nazywa shotgun na daleko?
Co za kupa? Wyjdź na balkon, nie bądź kupa.
To jest chyba combat, tak mi się wydaje, bo jestem słaby w tą grę.
No nie! Tak blisko. No co?
No może to jest shotgun na daleko. No, na daleko.
No. No, tak blisko.
Jestem mistrzem snajpy.
No, 91 HP tylko za takiego czystego heada?
Headshot za 227.
Heada prosto we włosy?
No, a włosy w życiu są najważniejsze.
No, gdzie jesteś?
Bez włosów nie ma życia.
Where are you?
Ja do twojej bazy idę właśnie.
Spoko.
Może wejdziesz tam, gdzie są bronie, bo ja tam na ciebie czekam.
Ja idę w pewne miejsce.
Okej?
Okej. To miejsce będzie okej.
No chodź tam, jak gdzie ja zaznaczyłem. O tu chodź. Chodź tu. Bo ja tam na ciebie fajnie czekam.
Wiesz, że ja wyszedłem za mapę? I właśnie zbieram fioletową broń.
O kurde, masz jakąś fioletową broń?
No doszedłem do tego, doszedłem do automatu.
Bazę? Mam nadzieję...
Na górze.
Co? Przez wenty, czy...
No jak idziesz wentylacją, to do tego top jest automat. W sensie jak idziesz do top, tam jest UFO i jak wejdziesz do UFO, tam jest automat z fioletową bronią.
Ale jaki top? Czerwony top, czy... A, do top, dobra.
Top. Po prostu.
A no, jestem takie UFO. A automat?
I tu do UFO musisz wejść.
Kurde!
Chyba że ci przeszkodzę.
Ale mnie wrobiłeś.
Ale tam na serio jest fioletowa broń.
No to ja sobie ją zajmę.
Naprawdę za 10 tylko?
Po prostu nie trafiłem.
A, okej. Wszystko już zrozumiałem, tak. Wszystko zrozumiane. Sir, yes sir. No co tu do mnie nawalasz? No co ja ci zrobiłem?
No co ja nie trafiam?
No ale co ja ci zrobiłem? Przecież shotgun nie jest na daleko. Zeskoczyłeś?
Nie.
No kurde. A. Siemano.
Mocno dostałem. Jak ty mi takie headshotki trafiasz?
Bo to nie był headshot. Headshot to mi cię już zdjął.
No ale mocno dostałem za 100 HP prawie.
Weź se M-kę, a nie jakiegoś Tommy Guna z bazara.
Dobra.
Kurde!
Ze sztucera.
Headshota jeszcze.
Ze sztucera, Kacper.
Ser. No chciałem sobie wziąć fioletowe bronie. Daj mi je. Ale chcę sobie jak normalny człowiek wziąć fioletowe bronie. Jak będę miał spaza, wszystko będzie dobrze. Wszystko będzie dobrze, nadal będziemy kolegami. Ale daj mi wziąć tego fioletowego spaza.
Where are you?
On jest... Jestem w top.
Wiem, ale gdzie dokładnie?
O kurde, przecież wiesz.
Ze sztucera.
Sztucera.
No i zeskoczył.
Gdzie jesteś?
Po co ja z shotguna cię nawalam, kiedy mam spaza? Jakiś głupi jestem.
Masz spaza? Skąd? Z tego UFO masz spaza, czy?
Tak.
Wow. No to jestem na jednego shota, jak masz spaza.
W sensie nie wiem, czy to jest spas, a może być jakiś inny spas.
A co, to jest taki fioletowy shotgun, czy co?
No, fioletowa, czekaj, już ci mówię.
No to tak.
Fioletowa strzelba pompka.
No to tak, to jest fioletowy spaz. Tak! No tu jest automat, o kurde.
Ty już się tam dostałeś?
Mam... Ta.
Serio?
Ja cię, ale to kurde, dostałam fioletowego spaza, już z tobą elo będzie. Ja cię już porobię tak szybko, chodź. Oj, oj, oj. No nie wiem, czy tak szybko.
Nie umiem cię trafić! Dobrze, że mam tego boosta, to mi prawie nic nie zabrałeś.
A zaraz sobie złotego skara kupię.
Where are you from? Where... No. Nienawidzę spaza.
Jak można nienawidzić spaza?
No to jest taki shotgun, tylko gorszy.
O, już ci się skończyło.
No i mam 20 HP. Po co ja ci mówię takie rzeczy?
Dobra, możesz sobie iść, mnie to nie obchodzi. Bo ja mam 200 pieniążków i chcę sobie coś kupić.
Pac!
Spaz na daleko to coś mi się nie wydaje.
No nie!
Headshota jeszcze. Kurde, mało pieniążków. Trzeba będzie go jeszcze z kilka razy zabić. Dobra. Artaturos. No dawaj, gdzie jesteś?
W twojej bazie.
No. A, dobra, wiem. No to ja sobie idę. Jak jesteś w mojej bazie.
O kurde, bronie ci się zrespiły.
Dawaj, wychyl łepek.
Olem dostałem!
91. To był akurat mały strzał.
Za 91 HP. Ja ci za 10 walę ze spaza.
No. Sam już z shotguna na daleko.
No co?
Headshota. 227. No to z mistrzem snajpy nie wygrasz.
Nie, ja muszę... Nienawidzę Tomigana. Dej tam ja jakąś...
Weź sobie M-kę, strzelaj z M-ki i po prostu...
Czy jak to? No zostaw mnie, ja sobie bronię wybieram.
<laughs> W twojej bazie ci zabiłem!
Nienawidzę cię, śmieciu.
Wygrałem z tobą.
Nienawidzę cię, śmieciu. Jeszcze broni mi poznikały. Jak to? A to? No daj mi... Zostaw mi.
Dobra, masz, bo tylko potrzebowałem pieniążków.
No i mi zniknęła moja broń. Nienawidzę cię. To jest ta?
Dzięki. A sobie teraz biorę fioletowego skara.
To nie jest ta. To to?
Co to sobie bierzesz? Jakieś bronie z Chińczyka.
Dobra.
Chcesz 1v1? Mistrzu? Nie. Co ty? Skąd ty? A.
Gdzie ty jesteś?
<laughs> Za tobą.
Oj, oj, oj. <laughs>
No dostałeś tyle HP, jak ty żyjesz?
A ty z czego strzelasz? Z M-ki czy ze
Z tego.
Tommy Guna?
Z pistoletu maszynowego z tłumikiem.
A, to masz, no przecież to jest gówno, przecież to jest, się tylko nadaje na daleko. Przecież to jest takie gówno,
No właśnie, ja lubię tak. Snajperkę. No, ja zbieram na snajperkę.
ja nie lubię tego.
Pewnie nigdy to się nie stanie. Zrobiłem cię dwa razy.
Ja sobie zbieram na złotego skara. Ja już mam 450 pieniążków.
Where are you?
A jak ci się jeszcze raz przyjdzie do kosmosu.
Kurde, czemu z tego na... Czemu? Ja u siebie przecież jestem. No co?
Kurde, jak 91? Przecież ci heada strzeliłem.
Ale dużo, mam tylko 59 HP.
To jest strasznie dużo. Pierwotny karabin biorę.
Karamba.
Karamba.
Ty u siebie w bazie jesteś, cwaniarzu.
Mam jakiś pierwotny karabin. Widzowie, napiszcie, co to jest pierwotny karabin. Bo ja tego nie znam.
Cwaniarzu, gdzie jesteś?
Chcę ci pokazać moją nową broń. Może ci się spodoba, może nie.
Chcesz mi zaprezentować?
Tak, gdzie jesteś? No tam. No nie, przecież to jest jakieś słabe gówno.
Paweł do mnie dzwoni.
O, z tobą nagrywać się odcinek. Jak dotknę z dealerem. Oj, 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 oj. Aha.
Nienawidzę cię, czy ty mi da... Ile kosztuje snajperka?
A ile kosztuje Scar, bo chcę zobaczyć.
Dasz mi uzbierać 460 kasy?
O, Scar 300 to pięknie, to kupię.
Daj fory, bo ja nie jestem dobry w Fortnite'a, bo...
No to <laughs> czas wyjść.
<laughs>
Jak tu wejść?
Dostał.
Kurde, przecież to jest jakieś słabe gówno.
A se nawalaj. Skończy ci się amunicja, to cię zabiję.
Wiesz, że jestem skończę.
No jakim kurde cudem?
Yeah. Teraz radzę ci do mnie nie podchodzić, jak chcesz zaoszczędzić swoje zdrowie.
Gdzie ty jesteś, Nienawidzę cię.
Gdzie jesteś? O, już się kończę, kurde.
Mały szczur! Szczurowa moc małego! A! Nie trafił mnie!
No bo ja też mam mało HP.
Nie trafił!
Nie wiem po co ciekawe, ja mam całą osłonę tylko, mam 70 HP.
Ej, cofnęło mnie! Cofło mnie! To nie fair!
Jest!
To nie fair! Cofło mnie! Hop, hop.
Mnie ciągle cofa. Ale dam ci farta, dawaj, spróbuj, dam ci fory. Będę ciągle nawalał z tego. Naprawdę? Dobra, teraz już nie będziesz miał fory, bo kupuję sobie złotego skara. A to jest twoja baza, zapomniałem. <laughs> Wszedłem do twojej bazy.
No i chociaż mam 50 kasy. No, jest różnica 10.
Dobra, gdzie jest? O, RPG nawet jest, RPG.
Ale RPG ci tutaj nic nie da.
O kurde, nie wiedziałem, że to tu będzie. Oj, oj, oj. Już nie żyjesz. Złoty aug. Gdzie jesteś? Pochwal się. No tam.
No jak ty mnie trafiłeś? Ja cię ze spaza nie mogę.
Bo ja to jest aug.
Nie ze spaza, tylko z tego.
Faza na daleko?
Ze sztucera.
Sztucer i aug mają takie same przybliżenie.
No jak to w ogóle nie doleciało?
Headshot.
Co za gówno?
<laughs> No wiem, kup sobie coś. Dobra, dam ci się zabijać.
Ale ja strzeliłem, a to nawet do ciebie nie doleciało.
Weź nie zabijaj, dam ci fory, żebyś miał jakąś dobrą broń. Daj, daj mnie, cały czas nie zabijaj, dawaj.
No, czemu nawet headshota nie umiem trafić? Głowa jest taka mała. No, 227 HP.
Dobra. Ile jeszcze ci brakuje do twojej wymarzonej broni?
Do snajperki potrzebuję jeszcze 2 razy cię zabić.
Dobra.
Nara, gieniu.
Dobra. Dawaj jeszcze raz, nie zabij, będzie git.
No, dobra. A tu wystarczy ci?
Nie, może jest jakaś super, ultra dobra snajperka z tłumikiem, o której nie wiem. To może mi nie starczyć.
Tłumikiem. Jest bardzo dużo snajp.
A 460, dobra, to jeszcze dwa razy. Bo 460, myślałem, że mniej.
No weź to. Weź shotguna na blisko, a nie no-scope'em strzelać.
Ze sztucera.
No właśnie, weź spaza. Spaza będzie szybciej, bo on zadaje na jednego hita w głowę, dawaj. Dawaj no!
A 400 HP. Jeszcze dwa razy.
400?
Nie, tak. 460 to jeszcze dwa razy.
A jaką ty chcesz snajpę? Pokaż. A jak ona się nazywa?
Sniper za 460.
460? Ona...
Ja mam 400.
A, taka słaba trochę. A jeszcze raz, czy ile?
Jeszcze dwa razy.
Myślałem, że ty mi heada strzelisz.
No właśnie, dziwne, że za 15 HP ze sztucera, ze spaza.
Dawaj, jestem w twojej bazie. Bij mnie.
No to cię baza zabije.
Dobra, już?
Jeszcze raz.
Dawaj, strzel headshota.
Kurde, czekaj, strzelę.
Ja już bym strzelił.
O, trafiłem.
O, dobra, no to teraz możesz sobie kupić swoją wymarzoną snajpę.
Hedzik. Która to jest snajperka z tłumikiem? Ta po lewej za 400? A to jest ta jest moja ulubiona.
Nie wiem. P90, ale to się nie nadaje P90. O! No i to mi się podoba. A tylko 3. Da się więcej? Nie tak. To mi gana to ja wywalę, bo jest niepotrzebne.
Halo? Gdzie jesteś? Czemu wyszedłeś z bazy i wszedłeś?
Nie, bo ja tu sobie się uzbroję. Muszę się uzbroić. No to, dobra. No to idę. Simanku.
No nie.
Kulanku. Simanku.
Jezu, trafiłeś, ale nie aż tak dużo.
No, 91.
Taki hit w brzuch, bym powiedział.
Tym się lepiej nawala.
Dobra, chcesz?
To nawala lepiej niż snajperka.
Mogę użyć auga.
Snajperki w Fortnite są tylko na pojedynki snajperów. Nie. Mnie cały czas zabijasz, a ja ci nic nie zrobiłem. Aaaa!
Dobra, co tu sobie kupić? I ja bym sobie kupił...
Czemu ty jesteś?
O, ty masz jaką snajpę? Pokaż. Chodź, pokaż mi, jaką masz snajpę. Chciałbym zobaczyć. No kurde, no chciałem...
No to chodź, chodź, to ci pokażę.
Dobra, idę. Idę, tylko mnie nie bij. Dobra, pokaż mi. No pokaż mi, no!
<laughs> No, ale musiałem cię zabić, muszę nadrobić trochę, no nie widzisz?
No to nie, dobra.
4 kile nas różnią.
Mam 540, kupuję coś se. Ja wiem, którą najlepiej kupić.
Za 600, za 460 ja mam.
A są... A ta? Czy ta? Ta jest chyba lepsza. Ty masz jakąś słabą.
Lepsza jest ta droższa.
Dobra, kupuję. Co to jest? Jak ona się nazywa?
A dawaj pojedynek snajperów z balkonów.
Ciężki karabin snajperski.
Co?
Chyba no dawaj, no. To jest jakieś słabe gówno. To jest ciężki karabin snajperski.
No ale możesz go mieć w kieszeni, jest lekki.
Dawaj. No wychyl łepek. Ta lekki.
Jak jest w kieszeni, to jest lekki. To jest logika Fortnite'a. To jest moja ulubiona snajperka.
Co uciekasz? No ja nie, bo ona się wolno przeładowuje.
Ona jest mocna, ale mało przybliża.
Ona się długo przeładowuje, ale chociaż dobrze strzela w heada, chyba 330 w heada. A przecież to nie ma sensu, bo ty sobie tak ciągle uciekasz.
Ty też możesz. Mocno dostałeś. Nie spodziewałem się tego.
No to jest pojedynek snajperów. Wow, brawo!
330 plus 100 ileś.
Wow, rozwaliłeś jakiejś beznadziejnej snajperki.
No dobra, to teraz nie będę uciekał.
Gratulacje. Dawaj. Jestem gotowy. Dawaj.
Co?
No czekam na ciebie.
Dobra, wiem, że zaraz przyjdziesz do mojej bazy.
Nie. Ja nie chciałem tego zrobić.
A dobra, nie uciekamy.
Kurde, w ścianę strzeliłem.
No co uciekasz? Co uciekasz? Ale ty uciekasz, kłamiesz.
A, no tak. No mieliśmy na balkonie być.
Ja nie lubię tej snajpy.
To po co ją kupiłeś?
No bo nie wiedziałem, co to za snajpa, mogłeś mi powiedzieć.
To ja się nie znam na broniach w forcie.
Czemu był... O, no to jeszcze wieżyczkę sobie wziął.
No już się dymisz? Co ja za gówno kupiłem za 200 kasy?
200 wydałeś na to gówno?
No.
Myślałem, że to ze 100 stówę kosztuje, czy 5 dych.
No ale wystarczy 4 razy zabić, to wtedy już... Aha.
Kurde, tylko za 132 walnąłem.
Pa, pa, parara, par.
Popit. Popit. Simple Dimple, Puppet Squish, Puppet Squish.
Utknąłem! Nie no, co za... Kończymy, kiedy dojdziesz do... Kiedy dojdziesz do 20 kili, to kończymy. Czyli za sekundę.
Dobra. Simple Dimple, Puppet Squish, Puppet Squish, Puppet Squish.
Where are you?
I'm in your base.
No co?
<laughs>
Nienawidzę cię. Jeszcze cię tu nie ma.
Kurde, tylko za 4 dychy walnąłem. Mógłbym za 200.
Ej, to się leczy, dobra, jak to się leczy, to ja mogę tak.
Simple Dimple, Puppet Squish. Puppet Squish, Puppet Squish. Ta? Rozkrętrawnik z Afryki. Simple Dimple, Puppet Squish.
No to ma 40 HP tylko.
Kurde. Zobaczymy, kto wygra. O nie. O ja.
Jak na razie wygrywasz, to daj mi wyrównać, co?
Na razie ja wygrywam.
Bądź fair i daj mi wyrównać.
Nie ma. Nie. Ja ci już dałem dużo, żeby wyrównać. Tak się bawimy?
Blisko.
Kurde, no ja nie lubię tej snajpy. Ona jest beznadziejna.
No co?
O, headshot! O, jest beznadziejna. O, headshot!
Ty już ją lubisz, tak?
No nie, nadal jej nie lubię. Bo jest ciężka.
No!
Headshot. Zabiłem 20.
Dobra, kończymy odcinek. Cześć widzówki małe.
Pa, pa!